Rejestrujemy dzisiaj listy Koalicji Obywatelskiej jako pierwsi. 24 kandydatów do Sejmu i dwóch senatorów. Mamy prawie 20 tysięcy podpisów, prawie 12 tysięcy do Sejmu, czyli przekroczyliśmy razy dwa wymaganą liczbę 5 tysięcy i po 4 tysiące na senatora Godylę i senatora Jarmuziewicza. Jesteśmy pierwsi. Niektórzy pokazali dopiero jedynki, niektórzy nie są w stanie dogadać się, czy idą razem, czy osobno. Natomiast my jako drużyna Koalicji Obywatelskiej, jako koalicja Platformy Obywatelskiej, Nowoczesnej, Zielonych, Inicjatywy Polskiej jesteśmy jedną zgraną drużyną. Mamy wszystkich 24 kandydatów, mamy potężną liczbę podpisów. Ruszyliśmy pierwsi z kampanią i myślę, że tak będzie do samego końca. Wygramy te wybory i będziemy na Opolszczyźnie, pokażemy prym Koalicji Obywatelskiej, a to się przełoży na pozostałe okręgi. Rejestracja list, więc 24 kandydatów, tak jak powiedziałem, 20 tysięcy podpisów.